Cześć, z tej strony SeWe, a to będzie poradnik do rek'sai. Filmu nie było wczoraj, będzie dzisiaj, czyli w czwartek bądź w piątek, zależy, kiedy go zrobię i kiedy go wrzucę. Natomiast mniej więcej będzie dzisiaj albo jutro dla mnie osobiście. Tak więc tak, jeśli lubicie poradniki do Lola oraz ten film, pamiętajcie, by zostawić lajka, by zostawić suba, by być na bieżąco z moim contentem oczywiście oraz seria od Irona do diamentu wpadnie pierwszy odcinek gdzieś około za tydzień, ponieważ już go zrobiłem, muszę parę rzeczy tam zrobić, mniej więcej trochę zmontować, a nie chcę was z niczym zostawić po prostu przez tydzień i pół prawie, więc nagrywam po prostu poradnik do rek'sai w patchu 11.14 właśnie, kiedy dostałem troszkę buffy, dużo zbytnio to jej nie dało, lecz na pewno coś, więc tak, pamiętajcie o subie, ponieważ dużo ludzi mnie nie subuje i nie wiem dlaczego. Dobrze. Wejdźmy do runek. Bardzo szybko runki omówiłem, po czym wejdziemy do gameplaya, który był 17 minut, więc bardzo zastępowane, szczerze. Więc jeśli chcecie po prostu zobaczyć grę, to po prostu zapraszam do przewinięcia filmu. Lecz tak, runy. Runy idziemy Conquerora przeważnie w każdej grze, ponieważ jest bardzo, bardzo dobry w early, mid, late. Jeśli chcecie być bardzo dobrzy w early, to bierzecie Hail of Blades tak naprawdę oraz jeśli chcecie się pobawić, to możecie wziąć Electro bądź Dark Harvest sobie na normalki, na jakimś low elo. Ale to jest tak naprawdę tyle to w sobie omówienia z takich main run. Dalej oczywiście idziemy Triumpha zawsze, a Clarity, Tenacity bądź Bloodline to już zależy od was. Bloodline ma w sumie sens, ponieważ zgankujecie, wejdziecie z powrotem do dżungli, użyjecie Smite'a, wy się w miarę wychylacie, macie dobry sustain. Natomiast moim zdaniem to jest bez sensu trochę, więc wolę Alacrity, gdzie po prostu mam więcej attack speedów, przez co mam więcej DPS-a, przez co robicie więcej damage'a, co jest bardzo dobre oczywiście. Również bierzemy Tenacity, jeśli mają bardzo, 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 bardzo duże CC w teamie. Dalej przeważnie bierzemy Cut the Grace, jeśli nie gramy na tanka. Jeśli gramy na tanka, który z nas może troszkę zburstować, bierzemy Last Stand, by po prostu ich ograć mniej więcej i zabić, jak jesteśmy low. Dalej zawsze, zawsze Sorcery, zawsze Nimbus Cloak, zawsze, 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 zawsze. Bardzo, bardzo ważna runa dla rek'sai przy okazji przy użyciu Smite'a. Tak naprawdę dalej sobie idziemy po prostu w Water Walking. Również możemy wziąć Clarity, jeśli mamy po prostu takie enchantery po prostu jak Lulu, jak Nami, jak Zilean oraz jakiekolwiek po prostu postacie supportujące, bądź postacie z efektami, które nam mogą dać speed up, ponieważ to jest wtedy bardzo, bardzo fajne moim zdaniem. Dalej teoretycznie można pójść tą dominację. To nie jest aż takie złe, lecz moim zdaniem rek'sai ma trudność z gankami i jeśli ktoś ma większy movement speed od was i nie macie Blue Smite'a i nie macie Nimbus Cloaka, to po prostu wam ucieknę na tym ganku, co dosyć brzmi bardzo głupio, więc po prostu polecam Sorcery, natomiast dominację również można grać taką po prostu jak lubicie. Oczywiście za Ascendant Silkwork możecie wziąć albo Collector, ponieważ to jest solo Q, to jest zwierzyna, gdzie po prostu każdy się ubija non stop i bardzo łatwo to jest nastakować.
Dalej dominacja, czyli Hail of Blades, czyli sobie idziemy Sudden Impact, idziemy sobie albo Collector i idziemy sobie Ravenous Hunter po prostu po heala, Ruthless Huntera na Movement Speeda, co jest również bardzo dobre, bądź Ultimate Huntera. Ultimate Hunter nie jest zbytnio grany, za to Ruthless Hunter jest bardzo grany, ponieważ Movement Speed dla tej postaci jest bardzo dobry. Dalej w drugie możemy sobie iść precyzję z Alacrity i Cut the Grass, jeśli nie mają totalnie mobilnych postaci, totalnie, bądź Triumpha. A jeśli mają mobilne postaci, chcecie grać Hail of Blades, chcecie być dosyć dobry w early game, to po prostu bierzecie dalej Nimbus Cloaka i Water Walking, bądź Clarity. Gathering Storm również jest bardzo dobry, jeśli sądzicie, że po prostu gra się przedłuży, a chcielibyście być po prostu bardziej mocni w early game. Więc no. Oczywiście w moich runkach bierzemy attack speedy, raz AD i raz pancerz zawsze, bądź Magic Resist, jeśli jest AP Jungler. Przeważnie chcę wziąć armory zawsze, tylko dlatego to mówię, ponieważ macie wtedy bardziej healthy jungle clear, ponieważ wszystkie miniony z jungli zadają wam fizyczny damage, a jeśli macie troszkę więcej armora, to po prostu ten damage będzie po prostu mniejszy. Dobrze, tak więc już się ładujemy do naszej gry, jak zwykle. Mam sobie naszą Rek'Sai wyciągniętą. I będziemy sobie grać na Ewelinę, czyli my ją kontrujemy bardzo, bardzo, tylko dlatego, ponieważ Ewelina po szóstce jest niewidzialna, natomiast kiedy my jesteśmy pod ziemią, mamy swój radar z pasywki, to po prostu widzimy, jak ona chodzi i może jej nie widzimy, więc jej niewidzialność dużo nie będzie wnosiła po prostu w teamfightach, co jest w sumie bardzo, bardzo dobre. Oczywiście my z nią możemy wygrać w dżungli również bardzo, bardzo łatwo. Wziąłem sobie Conquerora w sumie tylko dlatego, ponieważ zobaczyłem Malphite'a, Kayle trochę. Teoretycznie mogło tu by być Hail of Blades, ale po prostu jakoś bardziej osobiście wolę Conquerora, moim zdaniem więcej wnosi. Hail of Blades jest dobre w early, za to Conqueror jest dobry zawsze w sumie, więc dlaczego by i nie. Dalej ja sobie raczej bym poszedł Blue Smite'a w tej grze. Evelynn tak czy siak ze mną nie ma totalnie szans, więc Red Smite mi nie jest raczej na nią potrzebny. Dalej skąd zaczynamy? Darek ma bardzo dziwny setup, z tego jak widzę. Więc możemy zacząć na blue, możemy zacząć na redzie, to oczywiście zależy, kto będzie i puszował i jak to będzie wychodzić. Sądzę, że mój bot będzie puszował, a chce mieć darmowego kraba. Ewelina powinna zacząć również na botside, tak sądzę, więc chciałbym zacząć na tym bocie, tylko dlatego, żeby Ewa tam zaczynał, ponieważ my chcemy ją po prostu zabić. Więc ja tutaj spinguję. Oczywiście możecie zrobić to trika z wardem, postawić tu warda, tutaj warda, tutaj warda, tu warda, tu warda, albo tu warda i wrócić się po soczewkę. Ale ja już na to niestety nie mam po prostu czasu, więc jakoś to nie zrobię akurat teraz. Dalej, jaki item idziemy? Idziemy PROWLER'S CLAW. I może dostał nerfy parę patch temu i może jest teraz na 90-sekundowym cooldownie. Tak czy siak to jest najlepsze na rek'sai. Strike Breaker teraz dostał nerfy, slow teraz to 40% niż 90%, więc dosyć duży nerf. Więc nie wiem, czy chciałbym zbytnio Strike Breakera, natomiast jeśli to byłby jakiś mega super mobilny team, to raczej jak najbardziej. Oczywiście zaczynamy sobie od blue, pójdziemy sobie po Grumpa, wilki sobie zeskipujemy, pójdziemy sobie na po prostu wtedy Reda. Oczywiście kajtujemy tam, gdzie idziemy. Sobie tutaj już Grumpa wystartujemy. Jak jesteśmy pod ziemią, to oczywiście nam się HP regeneruje, więc najlepiej użyć tego jak najlepiej do jungle cleara swojego. Oczywiście rek'sai to Transformer, więc ma umiejętności inne po prostu jak jest pod ziemią i jak jest po prostu na powierzchu ziemi, tak? Okej, nie, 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 nie. Wilki skipujemy, się pomyliło, wilki skipujemy, tylko dlatego, ponieważ chcemy mieć dosyć, dosyć, dosyć szybki clear po prostu, by iść sobie na kraba bądź do Ewy dżungli. Tutaj teoretycznie, jak robimy te raptory, możemy tak naprawdę pójść na mida, możemy pójść do enemy jungli. To już po prostu zależy, gdzie Ewelina zaczęła. Ja akurat niestety nie patrzyłem, ponieważ za dużo gadam. Okej, sobie odpalimy tutaj potę teraz. Nasz top lane bardzo, bardzo pushuje, więc sądzę, że tam Ewelina będzie, więc po tym redzie od razu idę go jakby skawerować, żeby sobie to na spokojnie spuszował i żeby Ewelina go na pewno nie zgankowała, by nie umarł, ponieważ on nie ma flasha, a to jest bardzo, bardzo złe, jeśli sobie tam umrze po prostu. <clears throat> Więc po prostu idziemy go skawerować. Zobaczymy, co się stanie. Bardzo dziwne, że Kayle się bije z Dariusem, ale najwidoczniej wygra, ponieważ Darek po prostu nic z tym nie potrafi zrobić.
First blood.
My sobie zabijemy tutaj Kayle, ona jest bez flasha.
You have slain an enemy.
Spuszujemy mu to jeszcze, żeby miał crasha i żeby jego linia się nie zwaliła tak naprawdę przez całą grę. Mimo że on o tym nie wie pewnie, ale lepiej to zrobić po prostu. Zależy, co się dzieje. Okej, ona jest bez topek, to jest bardzo dobre. Dalej idziemy na kraba. <clears throat> Mam nadzieję, że to jest Ewelina. Można ją bardzo łatwo zabić dosyć. Okej, jest krab. Widzimy takie malutkie pulsowanie po prostu, które jest oczywiście dosyć zdelayowane, więc parę sekund w tą i we w tą jest dosyć moim zdaniem delaya, co zasmajtuję.
An ally has been slain.
Idziemy sobie teraz na midę. O, bardzo, bardzo ładna klatka, bardzo ładna.
You have slain an enemy.
Bardzo ładna klatka, nie powiem, że nie. Dobra, idziemy sobie po drugiego kraba teraz, mam nadzieję, że jest. <clears throat> Jeśli nie, To trudno, ale jeśli mamy dwa kraby, to jest tak naprawdę prawie gra wygrana, ponieważ jeśli zdobędziemy tak dużego expa leada, to osobiście już ta gra jest no praktycznie skończona, prawda? Więc teraz się od razu wrócimy. Pamiętajcie, żeby od razu się wracać, a nie po prostu, nie wiem, chodzić na boki i myśleć, czy zrobić krampa, czy nie. Nie, po prostu się wróćcie. Dalej sobie kupujemy to, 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 to. Dalej co do builda. <clears throat> Generalnie tu idziemy Claw'a, potem idziemy sobie Edge of Night.
An ally has been slain.
Można Black Cleavera zbudować oczywiście, Guardian Angel również bardzo dobra opcja, Death Dance, lecz jeśli chcecie całego builda, to polecam po prostu zobaczyć w opis, gdzie będzie opisany.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Oczywiście. Oraz jak widzicie, umiejętności niezbyt muszę mówić, Rek'Sai jest bardzo prosta moim zdaniem, jeśli chodzi o umiejętności, więc nie ma zbytnio dużo co do gadania oprócz Erki. Tak naprawdę oraz mechaniki podrzucania, ponieważ nie zawsze musicie być w tym range'u jakby, który widzicie pod sobą, żeby kogoś podnieść. Nie musicie zawsze do niego dosłownie podejść, ponieważ możecie go podrzucić bokiem waszym, po prostu jak wychodzicie, a nie po prostu totalnie, nie totalnie właśnie środkiem czy coś, co nie? Więc Ewelina jest na top side. Ona się jeszcze nie wróciła, patrzcie na to. Ona się jeszcze nie wróciła i my możemy ją bardzo, ale to bardzo łatwo zabić i ona strasznie dużo straci, jeśli tutaj zginie. Tutaj sobie pinkę postawimy. Nie po wizję, lecz bardziej po prostu po to, by sprawdzić, czy na pewno nie ma wardów. Może soczewki już użyłem, ale to się trudno mówi. Okej, Ewelina idzie do swojej jungli, więc będziemy ją chcieli zabić po prostu teraz na krampie. <clears throat> Cokolwiek takiego. Okej, jest tu. Widzimy ją. Stoi w miejscu, okej, czyli pewnie robi tratak. Okej, ona sobie pewnie flashnie, to jest okej.
An enemy has been slain.
Tak jest.
Killing.
I mamy, okej. To jest bardzo, bardzo łatwe zawsze, jeśli jungler jest tak głupi w sumie, żeby podejść i że się nie wróci po itemy. A Rek'Sai jest mega dobra po prostu <clears throat> w kampieniu enemy junglera, ponieważ przez swoją pasywkę, jak widzicie, nie musimy mieć tej wizji, po prostu starczy, że wiemy mniej więcej, gdzie jest. Oczywiście sobie zostawimy jedną chwilkę, żeby jej respawn rozwalić. Pójdziemy sobie teraz na bot side'a teoretycznie. Tutaj chciałbym się pokazać, że idę teoretycznie na swojego topa i za wizją ich po prostu pójść na bota, bo mnie po prostu nie widzieli i by sądzili, że po prostu poszedłem na topa, kiedy tak naprawdę idę na bota, jeśli to ma sens, żeby mnie po prostu nie widzieli. Oczywiście mamy naszą R-kę, nasza R-ka jest mega, mega dobra do tower dive'ów, żeby zmienić aggro, więc to jest jedna bardzo fajna rzecz w sumie tej postaci, która mi się osobiście mega, mega, mega bardzo podoba. Ja bym tutaj sobie chciał ich raczej zabić. Zbytnio pod towerem, lecz zależy, no nie wiem, dlaczego on wyszedł w sumie.
Rampage.
To jest bardzo dziwne w sumie, bym powiedział. Dobra, my sobie uciekniemy, ponieważ ona nas będzie bić z bardzo, bardzo dużego range'a. Weźmiemy sobie kolejnego kraba oraz sobie weźmiemy może Te healujące rzeczy. Oczywiście jedyna kontra na Rek'sai to jest tak naprawdę stanie w miejscu, więc jeśli chcecie zabić Rek'sai, to po prostu kliknijcie S i stójcie w krzaku. I jeśli ona nie wejdzie do tego krzaka albo nie ma na nim wizji, to nie żyje, więc to jest tak naprawdę najłatwiejsza rzecz na Rek'sai w sumie. Dalej Rek'sai jest zawsze bardzo dobra w duowaniu, więc w early game przeważnie zawsze z każdym wygrywacie 2 na 2. Może byłyby problemy z Xinem, nie wiem tego akurat zbytnio, ponieważ na Xina dużo nie grałem. Natomiast ta postać jest bardzo, bardzo, bardzo broken moim zdaniem do solo queue oraz do wbijania po prostu sobie punktów przez ją prostą mechanikę. Niezbyt mogę powiedzieć, że ona jest jakaś mega trudna. Smite'a akurat nie mam, więc Drake'a nie chcę robić, sobie go zrobię po prostu na spokojnie, jak się wrócę, będę miał itemy. Wiem, że Ewelina jest raczej na topside, ponieważ jej blue wstało, więc my się wrócimy po item, zrobimy sobie reda i pójdziemy sobie na jej reda, by ją tam zabić dokładnie i żeby ona nie była zbytnio do przodu z expem po prostu. Okej, mamy sobie teraz praktycznie to, co chcieliśmy. Zawsze po prostu więcej. Aha, ona jest tu, okej. To jest bardzo dziwne, że ona pinka nie zauważyła, ponieważ powinna go zauważyć. Sobie tylko muta, ale jeszcze wezmę, ponieważ zapomniałem. Jak na razie jesteśmy tylko jeden level do przodu, co jest dosyć mało w sumie, ale ona gdzieś tutaj chodzi koło Darka, koło topside'a. Więc zobaczymy, co się tam stanie. Raczej pójdę na mida, ponieważ on zużył swoje E i pójdziemy na jej reda po prostu i po czym raczej na Drake'a bądź w Harolda. Zobaczymy, Harold jest bardzo, bardzo ważnym obiektywem, więc jak najlepiej by go w early tak naprawdę zrobić, czym lepiej, żeby po prostu potem zrobić drugiego. Okej, on ma warda, widzi, co się dzieje wokół niego, więc Blue Smite i po prostu podchodzimy. Bardzo łatwo. Co do maksowania skilli, nigdy to nie powiedziałem oczywiście. Maksujemy QE, oczywiście. W nie ma sensu, to nas tylko transformuje, że idziemy po prostu pod ziemię. Tak więc dużo to nie robi, oprócz tego, że nas w sumie zmienia jeszcze umiejętności, ale to nic nie robi. I knock-up po prostu jest większy, prawda? Więc raczej knock-upu tego typu nie chcemy po prostu maksować. Gdzie jest Ewelina? Tu jest ta Ewelina. Okej. No po prostu serki użyjemy w takim razie. I sobie poczekamy, aż Jance wróci. Ponieważ się wróci, nie ma wyboru. Taka postać. Okej. Właśnie, jedyna rzecz, której nie powiedziałem. Na max stackach musicie używać E. Widzicie, to jest taki ten pasek pod spodem, to jest tylko regenerowanie HP, tak, lecz to jest również wasz damage, patrzcie. Boom, to jest true damage, widzieliście? To jest E, to jest true damage. Największy damage jest wtedy, kiedy naładujecie to na fulla. A by to naładować na fulla, trzeba 3-4 autoataki, dlatego Hail of Blades jest dobre w early game'ie. Po prostu na to. Okej, nie popatrzyłem zbytnio szybciej, więc o, jest dosyć niezbyt dobry gank, moim zdaniem. Okej, zabijmy po prostu Malphite'a w takim razie.
Okej, Sivir, co ty robisz, Interze? <laughs> Co ty robisz? Nie wiem, dałem jej przeżyć. Dałem jej przeżyć, naprawdę. Natomiast ona nie chciała przeżyć, no to niestety zginęła. Dobra, zrobimy sobie teraz Drake'a. Może pójdziemy na mida, okej, nie. Mid sobie radzi bardzo fajnie. Więc jak widzicie, ta postać jest strasznie o tempie w sumie. Jeśli macie jungle tempo, to jest bardzo dobre w grze. Okej, czy to jest Ewelina gdzieś? Ponieważ widzieliśmy jeden tyk, o właśnie. Jeden tyk żeśmy widzieli, jak byliśmy na tym. O, okej. Znaczy, sądziłem, że mnie może z tego zcharmować, więc wolałem zasmajtować Drake'a, by dostać dodatkowe HP, by mnie czasami nie zabiła po prostu. Mam nadzieję, że się nie poddadzą w 15, lecz raczej coś na to wygląda. Również mam nadzieję, że wam jak najwięcej pokazałem w sumie z tej rek'sai w te 11 minut w sumie jak na razie. Więc się teraz wrócimy, pójdziemy sobie na Harolda. Harolda przeważnie chcemy używać na linie, które po prostu sobie już poradziły tak naprawdę. Ale jesteśmy tacy strong, że możemy w sumie tego użyć wszędzie. Teraz oczywiście Edge of Night, tylko dlatego, ponieważ jesteśmy bardzo, bardzo fed. Jeśli nie bylibyśmy fed, polecam Black Cleaver, żeby po prostu nie spaść zbytnio za daleko z base statami. Dobra, teraz sobie zrobimy Raptory, zrobimy sobie Harolda. Raczej Harolda będę chciał posadzić na mida. Tylko dlatego, ponieważ w low elo jest strasznie, strasznie dużo aramów o tego mida, więc jeśli mogę coś zrobić, żeby po prostu tych aramów nie było, to jest bardzo, bardzo dobre moim zdaniem. Przy okazji ma dwa plate'y, więc bardzo fajnie. Oczywiście używamy Harolda, jak ma 2 bądź 2,5 plate'a, ponieważ zadaje true damage. Nigdy nie dajemy Harolda na 5 plate'ach, ponieważ to jest trolling, to jest griefing gry. Dobra, zabijemy tutaj Kelly jeszcze szybko, ponieważ ona się już strasznie, strasznie wystawiła, a my mamy bardzo dobre itemy, po prostu ją zabić. Używamy sobie naszego Claw'a, używamy sobie Smite'a, sobie po prostu ją zabijamy na parę hitów, ponieważ mamy 10 killi. Tak. Możemy również pójść sobie na nasze blue. Mówię, że to jest nasze, tylko to ponieważ Ewelina nie ma wstępu do swojej jungli od najbliższych paru minut. I my możemy z tym robić po prostu co chcemy. Tym bardziej, kiedy ich lanerzy są tak bardzo do tyłu, że po prostu sobie mogę wejść i wszystko po prostu zabrać. Ewelina jest na bocie, jak widzimy, więc to, że ona zabije, nic to nie znaczy, kiedy ona ma całego topside'a, którego my jej weźmiemy. A teraz przy okazji weźmiemy Harolda, więc my zyskujemy 100 razy więcej niż ona tak naprawdę w tym momencie, co jest mega, mega dobre oczywiście. Okej, oni towera nie wezmą. O, nice, Tristana jeszcze zabiłem, bardzo fajnie. Więc sobie weźmiemy Harolda, zgarniemy i pójdziemy na topa ją zdive'ować. Ona raczej ma R-kę, więc nie wiem, czy chcę zaufać temu Dariusowi zbytnio, ponieważ tutaj tower dive'ów niestety aż tak bardzo zbytnio ludzie nie ogarniają.
Okej, idziemy sobie po prostu tu, ponieważ ona, okej, flashnęła.
Turret plating will fall soon.
Ciekawe dlaczego. Okej, on tu jest. To jest bardzo ciekawe, dlaczego on tu jest. Okej, sobie go podrzucimy. Nic to dużo nie dało, mogłem to dobić, ale po prostu dałem, bo w sumie nie wiem, a nie chciałem kliknąć zbytnio. Jestem ciekaw, czy ona tu jest. Tak, jest. Okej, R-ki użyłem w takim razie. Widzę, że ona R-ki swoje nie używa.
Legendary.
To jest jedyny sposób, by użyć R-ki tak naprawdę. Musicie trafić cel ze swojego Q, co jest czasami bardzo trudne. Czasami nie, to zależy. Akurat jej totalnie nie widziałem. Po tym, jak moja pasywka im pokazała, okej. Plate'y spadła, ja chciałem plate'y. Okay.
Destroyed.
Ten Harold, jeśli by plate'y nie spadły, byłby ok, ale że plate'y spadły i ta wieża wtedy traci wszystkie swoje armory, tak naprawdę jest do zabicia z parę autoataków, to jest bardzo źle. To jest po prostu bardzo źle, ponieważ Harold traci bardzo dużo HP przez nic, kiedy mógł na przykład wziąć tą całą towerkę, prawda? Więc to jest naprawdę waste takiego Harolda tak naprawdę.
Legendary.
Okej, się wrócimy do bazy teraz. Bardzo ciekawe, jeśli ktoś tu z nich podejdzie w sumie, naprawdę. Bym się nie zdziwił w sumie, lecz cóż można powiedzieć.
Destroyed.
Okej, możemy sobie użyć Claw'a naszego, ponieważ go zobaczyliśmy z naszego Q po prostu. Ona nie ma R-ki, teraz również możemy po nią flashnąć, ponieważ wiemy, gdzie jest mniej więcej.
Double kill.
I po prostu dobić, dobra. Wrócimy się teraz do bazy. Jeśli ktoś pyta, jakie to jest elo, to jest Silver Gold Euna. Okej, poddali się, dobra. Więc no, niestety tyle z gry. Mam nadzieję, że wam pokazałem jak najwięcej, jak dominować low elo Rek'Sai i mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, suba. Ja byłem SeWe, na razie i cześć.